Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek kampanii Arnorem. Dużo elfów. Arnorem w modzie, do, modzie Third Age do Medievala dwa oblegamy Byrik, Ost in Edhil jest w naszych rękach, Ost-Sul nadal należy do nas. Przejdziemy sobie pod Fornost, zobaczymy pusto pod Fornostem, okej.
Approaching
No to tak. Czy coś tutaj może na terenach Bresie pałęta?
Approaching
Nie wiemy. No dobra. Na razie myślę, że o, Ostsul będziemy w stanie wybronić. O, tu jakieś gobliny podchodzą pod Fenas Drunin. W Keloniach dwa oddziały. Radan, dawaj tutaj.
My lord.
Zobaczmy, co jest w Keloniach. W sensie, czy tutaj nie ma więcej wojska w okolicy?
Approaching
To jest pytanie.
Approaching quietly.
Tharbad kusi.
Approaching quietly.
Oj, kusi Tharbad.
I shall continue tomorrow.
Tharbad jest pusty jak... jak grób wampira, kurde. No to jest jeden dowódca, to jest przecież do... O, to jest ten Nuzu w ogóle. Chyba go porobimy tą armią, nie? Armią. Ciężko nazwać, nazwać armią, ale... No tak, ze złych rzeczy, no to z całą pewnością jesteśmy na minusie z kasą. Mhm.
Your orders, my lord.
Weźmy trochę woja. Ta armia miała iść na Keloniach, ale ja się cofnę na wszelki wypadek. Jakby ten cholerny Nuzu coś kombinował, to się cofnę, żeby go zabić na sto procent. Dobra, teraz czy możemy szturmować Byrik?
Yes, my lord.
I czy chcemy szturmować Byrik?
Yes, my lord.
Chyba, chyba chcemy, biorąc pod uwagę fakt, że tutaj ta armia jakaś podeszła.
Yes. Without question.
Z Dunlarach nie wyszło nic.
As you wish.
Ani jeden żołnierz. To jest dziwne i ciekawe jednocześnie. O, jedyny pierścień jest w Isengardzie. Z Byrik to jest rzut kamieniem.
Your orders, my lord.
Ha. Przez osiem tur trzeba by to oblegać. No najgorsze jest to, że ta armia w Dunlarach jest no, rzut beretem od nas i ona myślę, że byłaby w stanie nas porobić. Więc jeżeli... Kurde, jeżeli w pewnym momencie stwierdzą, że... No właśnie. O! To możemy automatycznie zagrać. I byśmy pewnie wygrali, ale zagramy ręcznie. Dlaczego? Dlatego, że o ile nie lubię grać, nie lubię grać tych kolejnych bitew w grach z serii Total War, które nie wnoszą absolutnie nic i które na sto procent wygracie, ale nie, mo- nie możecie zagrać automatycznie, bo, bo zrąbany system generowania automatycznych bitew jest, jest, no, jest zepsuty.
Mm. Ale tą bitwę, którą teoretycznie automatycznie byśmy wygrali, chcę zagrać ze względu na fakt, że to jest cholernie istotne starcie. Dlaczego? Ano dlatego... O tak, o... Dobra. Ano dlatego, że to jest... Że po raz pierwszy chyba będziemy naprawdę do przodu w kampanii Arnorem. I to jest chyba szesnasty odcinek, więc... No, sporo czasu nam to zajęło, ale wszystko ze względu na ten głupi błąd, jaki popełniłem na początku, czyli zwerbowanie po prostu zbyt dużej ilości najemników. To wszystko. To było właśnie, właśnie to było głupie. To było głupie, niezbyt mądre. I to strasznie mnie dużo kosztowało, bo byłem cały czas na minusie. Druga sprawa, że za wcześnie zaatakowałem Tharbad, wydaje mi się. Za wcześnie zaatakowałem Dunlendingów i oni mnie totalnie zaspamili, ale jakimś cudem... Ale pamiętacie ten moment, nie? Pamiętacie ten moment, kiedy zostało nam tylko Fennas Drunin? Ja pamiętam. <laughs> No ta kampania jest... Bardzo dawno nie grałem kampanii w Total Warach. I bardzo się cieszę, że wróciłem do tej kampanii. Z jednej strony dlatego, że bardzo przyjemnie się to gra, bo bardzo się to przyjemnie gra, naprawdę. Z przyjemnością odpalam każdy, czy nagrywam każdy kolejny odcinek, co na przykład w Warhammerze rzadko kiedy... What? Eee, no to chyba skorzystamy z tej okazji, nie? Skoro otworzyli nam bramy. W Warhammerze rzadko kiedy miałem tak, żebym aż tak długo cieszył się z grania w kampanię. No to tutaj tymczasem naprawdę jest przyjemnie.
Captured the enemy.
Druga sprawa to to, że ta kampania robi niesamowicie dobre wyświetlenia. W ostatnim czasie no właśnie jeden z materiałów zrobił dwa tysiące czterysta wyświetleń, więc no mega, mega fajnie, naprawdę mega fajnie. Dobra, tu się kocioł zrobił trochę, ja tu sobie gadam. Stawiajcie te cholerne drabiny. Jaka muzyczka w ogóle w tle. Ja kojarzę tą muzykę, nie wiem skąd, ale... Dobra, dojedźmy tą kawalerię. Żadnej piechoty z włóczniami na szczęście nie ma. W ogóle to jest mało jednostek trochę. O, moje włócznie tu są. Aha, oni odłożyli drabiny i stoją. O, lecą włócznie. Kurde, niedobrze.
If we continue like this, we will smash the enemy.
No a ta kawaleria Dunlendingów się trzyma, cholera jasna. Dobra, chrzanić te mury. A, no nie wiem, nie. Odpaliłem Gandalfa Białego. Jaki makaronik się zrobił z tych, z tych włóczników, nie?
Ej. Znaczy tak. Armia Arnoru, w tym momencie jaką mamy, jest trochę słaba w kontekście zajmowania miast, szturmowania miast, bo mamy tak, kawalerię, dużą ilość łuczników i niewielką ilość zwykłej piechoty, a tymczasem do szturmowania miast, no zwykła piechota jest najbardziej potrzebna. O, tam dużo nie ma na, na dziedzińcu. O, to by można dojechać. No. Patrzcie, ile tam łuczników jest. To wszystko teoretycznie strzela, ale za, za mury to nie jest takie efektywne. Dobra, próbujmy. Jeszcze jakaś kawa mnie goni, ja pierdzielę. Duże straty tu poniesiemy, wydaje mi się. Kurde, no ta szarża dużo nie robi niestety. No Gandalfa jak już odpaliłem raz, to już siedemdziesięciu dwóch nadal. To musi być jakaś mocna gwardia. Nie wiem, czy my to porobimy kawalerią, szczerze mówiąc. Spróbujmy jeszcze w ten sposób. Gandalf niech się bije. Dobra, dobrze. Oj, oj. A, wszystko ruszyło? No dobra. Już ci moi, moi drwale tu... Nie, to nie drwale, to ci włócznicy. Drwale to już dawno uciekli. <laughs> Spróbujmy wjeżdżać im na plecy cały czas. Myślę, że to wygramy tak czy siak, bo mamy jeszcze sporo tych łuczników, którzy też mogą walczyć w zwarciu i są naprawdę mocni. Niektórzy. Szczególnie ci generalscy. Ale to nie zmienia faktu, że straty będą duże i to mnie niepokoi.
Dobra, coś tam dostali. Okej, okej, okej. Troszeczkę się tu zblobowaliśmy na tych włóczniach. No nic. No to była soczysta szarża. To była dobra szarża. Skanapkowani totalnie. Ale i tak się trzymają, jasna cholera. Jeżeli tu Gandalf zginie, to będzie fatalnie, no bo ja bym wczytał wtedy, nie?
The battle is very much in our favor.
Na sto procent.
Victory will be ours.
Mimo że wolałbym tego nie robić. Dobra, no chyba się przebijemy przez to wszystko.
Only half the enemy force remains.
dwudziestu dziewięciu. Dobra szarża, po raz kolej.
Good tidings.
Świetnie.
The enemy general lies dead.
Mamy go. Dobra, no już chyba to mamy, wydaje mi się. Chociaż ten blob tutaj jeszcze wygląda niezbyt przyjemnie. Ale jakie fajne jest udźwiękowienie w tym Medievalu. Ono jest takie proste, nie? Dobra, dobra, minuta i mamy to.
Our men have taken control of the city.
O, dobra, wiecie co? Mm, ja to tnę. Dobra, możemy wyciąć ich w pień, możemy złupić.
Honor! Victory! My lord, our courage and honor have conquered.
Złupienie da nam najwięcej, więc złupimy i mamy teraz sporo kasy dzięki temu. E, Okej, dobra, byliśmy na minusie, jesteśmy na plusie i mamy Byrik, który daje nam dochodu tysiąc sześćset. Ja pierdziule. I to jeszcze na normalnych podatkach. Ja tu chyba dam najwyższe. Czy jest sens retrainować cokolwiek? Spróbuję, nie wiem. Przypuszczam, że ja dostanę tutaj, wiecie, jakiś pancerz czy coś, a nie, a nie jednostki mi się nie doszkolą. Mm, dobra.
Yes, my lord.
A, o to mi chodziło. Ja wiem, że to głupie, ale chyba zwerbuję najemników. Takich najtańszych, zwykłych najemników. Jakichś pikinierów. O, ci Wolf's Pike też mnie interesują, ale zwykłych pikinierów i tych sellswordów. To jest mój ulubiony oddział, ci sellswordzi.
Honor.
Najwyżej to posprzedaję później. No mamy miasto, patrzcie na to. Fenas Drunin daje nam w tej chwili tysiąc dochodu. Dobra, oddamy turę.
Your orders, my lord.
A świeżo zajęte Byrik daje nam dwa tysiące dochodu. Więc jak dobrym krokiem, jak krokiem w dobrym kierunku było zajęcie Byrik. Sami widzicie.
Hamen, jakiś kolejny dowódca. Weźmiemy go w zasadzie, mimo że tych dowódców... O! Jesteśmy dwa tysiące czterysta na plusie, sporo. I to wszystko dzięki naszej eleganckiej, skutecznej i... no nie wiem, może nie eleganckiej, ale skutecznej na pewno ofensywy na Ost-in-Edhil. Zobaczmy, co się dzieje pod Fornostem. Arwelek niech tam sprawdzi. Arwelek to jeden z królów w ogóle był, znaczy i właśnie, no mniejsza z tym. Zobaczmy pod Bre jeszcze, jak wygląda sytuacja, bo pod Fornostem nie ma nic. Pod Bre też nie ma nic. Patrzcie, Mengelen. Mengelen należało nie tak dawno do Dunlendingów. Naprawdę Dunlendingowie wydaje mi się, że cierpią z powodu wojny z Enedwaith, z wojny, jakie wytoczyło im Enedwaith i myślę, że oni z tego powodu, powodu bardzo, bardzo cierpią.
Yes, my lord. Without question.
Eee,
As you wish. Yes.
czy wyście to widzieli?
Without question.
Dunlarach opustoszało.
Tomorrow's journey planned out. My lord.
Ja tu zrobiłem krótki, krótki szybki zwiat. Y... Tu jest armia z Dunlarach, ona idzie w kierunku Tarbadu.
Approaching quiet.
Co się dzieje? Ej. Co się dzieje? Co tu się dzieje? Okej, czekajcie, tu jest ten cały
Yes, my lord.
We shall engage.
Nuzu. Jego teoretycznie możemy rozgromić chyba automatycznie. Ale zapiszemy to na wszelki wypadek. No, bez problemu. trzynastu żołnierzy. Okej. Nie wiem, po cholerę on się wybrał na Fenas Drulin, ale okej.
We have triumphed!
Chciał, to się wybrał, no w porządku, nie ma problemu.
Your orders, my lord.
Wracamy do Tirduin i nadal będziemy starali się tam szachować Keloniach. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale powiem szczerze, naprawdę to, co się dzieje w tej
Yes, my lord.
Assembling a mighty host.
kampanii... O, okej, tutaj mogę widzę, że sporo, sporo doszkolić, ewentualnie wyszkolić. Mamy dużo kasy, więc powiem szczerze, szkolimy. Zbierzemy drugą armię w Tirduin i spróbujemy na Keloniach uderzyć, a tymczasem z Byrik. Szczerze mówiąc, no chyba pójdziemy na Dunlarach. To jest stolica Dunlendingów, tam muszą tyle kasy trzepać w tej stolicy.
Your orders. Your orders, my lord.
Patrzcie, oj, wybaczcie, coś nadepnąłem. My tam mamy już zasięg w tej chwili. No tylko czy oni się nie cofną? No ta gwardia mnie y, troszeczkę przeraża. Więc czy oni się nie cofną? Oto jest pytanie zasadnicze. Ha.
Yes, my lord.
Nie zastanawiam się.
To battle. We shall prevail.
Musimy spróbować. Jeżeli się armia cofnie spod Dunla...
Yes.
A, tu jeszcze kurde jakaś jedna, widzicie, tam armia jest jeszcze jedna Dunlendingów. Zmieńmy podatki na, na niskie, na średnie, na normalne nie bardzo. Dobra, mniej kasy wytrzepiemy z tego Byrik, ale się utrzyma przynajmniej. Dobra, oddajemy turę i zobaczymy, co się wydarzy. No, jak dla mnie Dunlarach jest do wzięcia, chyba że te armie się, za, się nawrócą, zawrócą i w ogóle trzeba się będzie wycofywać. No to wtedy odpuścimy, ale jeżeli się nie wrócą, no to Dunla, Dunlarach, stolica Dunlendingów, jest nasza. To będzie największy sukces w tej kampanii, jaki kiedykolwiek odniesiemy.
Co? Dlaczego? Uuu. Skąd oni się tu wzięli? Co to w ogóle jest u diabła? W ogóle tego nie widziałem. E, wiecie co? Ja to spróbuję zagrać. Jeżeli nie wyjdzie, mm, to się wycofamy. Bo wydaje mi się, że na, nawet jeżeli wyjdzie, to, to będzie ciężka przeprawa, bo później podejda, pod-, podejdzie reszta tej armii i tak czy, tak czy siak dostaniemy łomot. Ale ja to spróbuję zagrać po prostu tak o, bo chcę zob-, chcę się dowiedzieć, co jest w tej cholernej drugiej armii. Ale wydaje mi się, że spod Dun Larach będziemy zmuszeni do odwrotu tak czy siak.